Cześć, witam serdecznie. Jest godzina e, około czwartej trzydzieści, pół do piątej rano. Mam dzisiaj piątek, trzeci, trzeciego lipca. Siedzi potężny sandacz. Potężny sandacz siedzi. Uuu, potęga. A, piękny jest. Strzelił pięknie. Albo sum. Co? A, piękny sandacz. Piękny. Kurwa, wędka mi się złamała. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Potęga sandacz. Ja pierdolę. Złamał mi wędkę. Nie wierzę. O jest. Super, piękny sandacz. Końcówka od wędki. Shimano Stradic. Nie za dobrze. Nie za dobrze. O, szczytówka. Bardzo ry- dużo ryb na nią złowiłem. Ale czasami tak bywa, że, że nic nie trwa wiecznie. Niech to chuj.
Ale przynajmniej tyle dobrze, że nie na zaczepie. Zaspany jestem troszeczkę. Sandacz petarda. No, och, ale walczy. Bardzo mocny. E, zażar przynętę. Zażar przynętę także, że nie widać. Zielone kopytko relaksa. <laughs> Złapał mi palca. Szkoda, że mi się wędka złamała. Zielone kopytko relaksa. Moja główka, ona ma chyba tam coś koło dziesięć gram. sześćdziesiąt pięć centymetrów, piękny sandokan. Wraca do wody. Kurde, wędka mi się złamała na rybie. Fajny, fajny, gruby sandacz. No, taki waleczny byłeś, a teraz co? Dawaj, pióro puść do góry i odpływaj.
Siedzi. O. Siedzi grubas. O. Ale potężny. O, mamma mia. <laughs> Ach, ale rakieta. O co to? Kurczę. Kolejny z pięknych garbów. To jest to. Dostał w pyszczek. Taka mała gumka. Iron Claw. Ach, jaka chapa mordziuchna. To jest morda. Piękny, potężny. Zważę, znaczy zmierzę. pięćdziesiąt. Standardowo pięćdziesiąt. On jest ruchliwy, taki jakiś bardzo mocny. Ten jest strasznie mocny, był do wyjęcia. Ruchliwy jest. Także... Ale pięćdziesiąt ma. I do wody. Dał fajną walkę. To mi się podoba. Bardzo ładnie. Raz strzelił, drugi raz strzelił. Ale kłoda. Ja pierdzielę. Tu jakie gały ma. Potęga. Nie wierzę, że wraca. Potężny. Potężny garb. pięćdziesiąt centów. Rakieta. Także jak widzieliście, kolejna fajna ryba. Tym razem Fox Warrior dał robotę. Zawsze trzeba sobie sprawdzić te haki, czy nie mamy za tępych. Ja mam taką małą soweczkę. Dwa, trzy razy, trzy, cztery razy przejeżdżam. Haczyk jest jak nowy.
E, zmiana przynęty dała rybę znowu. Trzeba po prostu z okoniami trzeba kombinować. One nie są zbyt łatwe do złowienia, ale jak stoją, to trzeba je skusić. A to tą przynętą, a to inną. trzy, cztery, pięć rzutów i zmiana przynęty. Maluszek, ale jest. Was? Das war Zander. Kleine Zander. Macht's gut. Ciao. Już się z wami pomału żegnam. Gdyby nie, ta, że, nie to, że mam złamaną końcówkę, jeszcze bym połowił z dwie godzinki. Ale to nie ma sensu. Także zapraszam na inne moje produkcje i do następnego. Cześć.